Dzień dobry, witam serdecznie, niedziela, wieczór, a ja przed komputerem. Jak to pięknie brzmi. Hmm. Cudnie brzmi. Tak czy inaczej, jestem przed komputerem z nie takiego normalnego powodu, że o, bo sobie bym pograł czy coś. Nie, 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 nie. Jestem przed komputerem z powodu takiego, że pora rysować, pora ćwiczyć, trenować, starać się, dbać o rozwój, o samorozwój i te, te inne dziwne, śmieszne rzeczy, fajne, które mi się bardzo podobają oczywiście. Tak czy inaczej przybyłem, żeby pokazać, jak rysuję, jak biorę się za rysowanie, jak ćwiczę rysowanie. O, może to jest ba- najbardziej adekwatne. A będę ćwiczył rysowanie dzisiaj na przykładzie o czegoś takiego. Chyba już widać, mam nadzieję, że widać, bo jeśli, jeśli za którymś razem nie uda mi się odpowiednio przełączyć na ten, na ten widok, w sensie to, gdzie mam kartkę, widok krity i tak dalej, tylko będę siedział i jakby gadał do tylko i wyłącznie kamery. To będzie dziwne. Jeszcze gorzej będzie, jeśli będę gadał tylko i wyłącznie do ekranu. Za chwilę zaczynamy, nie? Ale to tam. Kto by się tym przejmował, nie? Tak czy inaczej myślę, że działa tym razem chociaż. No i co? No i jak widać na załączonym obrazku, tutaj mam timer, tu mam, mm, tu mam pozę do narysowania. No i co? Chyba to jest najwyższa pora, żeby się zabrać za rysowanie tego pana. Ostatnio mieliśmy coś takiego narysow- takiego pana narysowanego. Nie jest najpiękniejszy ten rysunek, ale jest w miarę adekwatny, myślę. Tak czy inaczej dzisiaj postaram się lepiej z tym opanem. A więc czas start. Działasz? Nie działasz. Czas start. Hyc. Działa. No to rysujemy. Zaczynamy jak zawsze od głowy. Tak. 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 Tak.
Tak. Tak. O, jak pięknie mi idzie, nie? Swoje własne te w końcu zacząłem. Poradniki w końcu zacząłem używać, nie? Tutaj jakieś tam włosy. Dobra. Tak czy inaczej do tego jeszcze jest szyja. Do tej szyi mamy takie śmieszne te kreski, żeby podkreślić, że tutaj są ścięgna. Do tych ścięgien tutaj mamy takie śmieszne kreski, które podkreślają nam, że tu są ramiona, o tu. No to nam się łączy tutaj z szyją z powrotem. No, nie ma naj, najbardziej rozdziabanej szyi. Tak. Dłoń w kieszeni. Łokieć. Dłoń przy ciele. Łokieć. Ręka. Ręka. Tak. Nadgarstek, nadgarstek. Ręka, ręka, nad... Ten taki, ręka. No i mamy pięknie. Tutaj mamy tak jakoś poza jest jakaś tak w miarę prosta. Nie? Tutaj ma tak. Tutaj ma. Weźmy, zarysujmy tą klatkę piersiową. Może to jest metoda właśnie. Żeby zarysowywać klatkę piersiową. O. No i tak, no i jak tutaj ma klatkę piersiową, to tu ma kręgosłup. Nie? Klatka piersiowa. No to tych kresek nie powinno być, no ale trudno. No i tak, no i tutaj mamy hyc. Tu mamy hyc. Tu mamy mięśnie. Właśnie dlatego nie powinno tutaj tego być. Mięśnie. Tak, tak. Nogi. Nogi nam się zaczynają oczywiście tutaj. Tym, tym. Zaczynają nogi. Tu mamy kolano. Tu mamy stopę. Nie?
On ma w ogóle tak śmiesznie stoi na stopę w tę stronę. No. Na kolano. Noga do kolana. I tutaj tak, tutaj łydeczka. I tutaj noga. Tu ma w ogóle kolano. Tu ma ten. A stopę ma tak. Tu ma też łydeczka. Tak. I tutaj ma w ten sposób. To jest całkiem adekwatny rysunek, ale to musi być poprawione, bo tu on nie ma takich chudziaśnych rąk, nie? On nie jest chudzinkawy, no jak tak. Tu też powinien mieć bardziej łapska zrobione. Tak, tak, tak. Zróbmy to tak jak należy. Tego tutaj nie ma. Tego tutaj niech nie będzie. Tutaj tak. Tutaj powinno być czyściej. A, koniec czasu. Całkiem nieźle, nie? Wigeta wypadł. No, wypadł. Dobra. No i co? Bierzemy zmianę koloru. Hop. Troszkę większy rozmiar. I jedziemy, poprawiamy, bo tutaj to on powinien mieć klatkę piersiową, jak się patrzy, nie? Tak. Tylko że klatka piersiowa nie jest tylko z przodu, ale jest też z tyłu. No i tutaj, tutaj wychodzą ostatnie żebra, które sięgają tu, nie? I przez to o, przechodzi kręgosłup tutaj. Ten kręgosłup tutaj ma mieć zakończenie w postaci tajemnicy. Tak, tak, widać. Ale tutaj też ma mieć zakończenie w postaci głowy, więc hop, hop.
Tak, tak. Przód jest trochę inaczej zależny od głowy niż tył. Tak, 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 tak. Tutaj ta ręka tak. Tak, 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 nie? I widać. Może to, to jest też, może to jest metoda właśnie, żeby zrobić ten taki esek. O, tutaj też trochę bym to wygładził. Ja wiem, że to tak powinno być, no ale jak tutaj mamy ten, no, dajmy mu trochę wyższą tą głowę. Niech ma coś od życia, nie? Tak, tak. Więc tu będą oczy na tej wysokości. Tu będzie nos. O, tak, nie? Teraz tak, teraz włosy. No bo tutaj jest wszystko do poprawienia. Tak, tak. Przodu jest tak. Nieźle, nieźle. Teraz mi się podoba. Całkiem mi się podoba. No wiadomo, tutaj jeszcze byłoby trochę do poprawki, ale trudno. Nieważne. Teraz uważam, że to jest bardzo ładny rysunek. Day nine. Z dłużej wszystkie dni były day. Dobra. Tak jest teraz. Tak było ostatnio. Myślę, że tak, takie zarysowanie klatki piersiowej dużo lepiej się nada niż takie. No, cóż. Aha. No, całkiem, całkiem ciekawie. Dobra. Idzie mi co, coraz nie, coraz lepiej, coraz nieźlej. Tak, może być. Idzie mi coraz nieźlej. A więc hyc, przejście. Hyc, spójrzmy.
Widać cienie? Jak to cienie? Mnie nie widać. Ne. No trudno. Ale tak czy inaczej śmieję się z tego, że zabawnie by było, jakbym kiedyś, w sensie za którymś razem e, nie przełączył sobie kamerki i tak gadał po prostu do kamerki sobie rysując. I tak nie za bardzo rysuję, no ale w sensie nie za bardzo gadam, bo bardzo rysuję. Poprawił się. Cześć Karol, pozdrawiam. Hej. Jak ci się podobają materiały? Mam nadzieję, że, że widać, że robię postępy, bo się staram robić postępy. Ja uważam, że te ćwiczenia przynoszą efekt niezły, całkiem, całkiem adekwatny. Hmm. Takich postępów wręcz rzekłbym oczekiwałem. No jednak liczyłem na to, że będą szybsze, ale wiadomo. Nie da się mieć wszystkiego. W każdym razie, jak tak przeglądam sobie to, co to jak wyglądało na początku, przy pierwszej, przy pierwszym dniu, a to jak wygląda teraz, to jest różnica. No, tak czy inaczej, dzisiaj zaplanuję już na jutro materiał. Myślę, że będzie na jakąś siedemnastą z kawałkiem. siedemnastą trzydzieści pewnie. No i co? Mam nadzieję, że materiał się podobał. Pewnie tam gdzieś warto zostawiać jakieś subskrypcje. To trzeba podobno mówić na YouTubach, że trzeba zostawiać subskrypcje czy tam okejki. To polecam, polecam takie rzeczy robić. Jeśli, zwłaszcza jeśli się te materiały podobały. To jakby... No, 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 no proszę. Więc później będą gdzieś też tu albo tu, nie wiem gdzie, yy, polecajki. Pe- pewnie tu film, albo tu playlista, albo odwrotnie. Nie wiem. Tak czy inaczej. Zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Zwłaszcza sesji. Sesje są świetne. Mam świetnych graczy, to, to wiadomo, sesje są świetne. No i co? Mam nadzieję, że się, że się podobało. Do zobaczenia. Do usłyszenia. No i co? Hej, cześć! Pa! Na razie!